Bonjour, z tej strony Maćko, witam Was w kolejnym odcinku. My jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie skończył się ostatni odcinek. Pogoda dzisiaj jest jak na razie super, nie wieje, nie pada. Zapowiada się, jakby miało być słoneczko. I tak, plan jest taki, że dzisiaj postaram się już dojechać do jakichś klifów, chociaż oj, muszę zabezpieczenie do kierownicy zdjąć, bo mimo wszystko wolę mieć pewność i zabezpieczać. I tak, kamperek jakiś? Nie. No tak, te klify. I jest pogoda fajna, chociaż na późniejszy czas, a właściwie cały dzień pokazuje, że mogą być powodzie w tym regionie, gdzie my jesteśmy. Więc to jest tak 50 na 50 i trzeba pomyśleć, co zrobić. Te powodzie mogą być do jutra bodajże. Chociaż nie wiem, czemu dopiero teraz jest alert, skoro padało najbardziej wczoraj, przedwczoraj, a dzisiaj to tak ładnie się zapowiada, ale nie wiadomo, co będzie później. Być może najpierw teraz podjedziemy pod jakieś centrum handlowe, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda. I później mam jeden punkt zaznaczony, gdzie nie wiem, czy uda nam się podjechać, ponieważ wszystkie parkingi na Park Fortnite są oznaczone jako limit wysokości 2,1 metra. Chociaż może teraz po sezonie te ograniczenia są zdjęte. I później podjedziemy sobie na te klify. Być może tam też się uda jakieś miejsce znaleźć fajne, żeby na noc zostać. Zobaczymy. Zapraszam Was do odcinka. Jeżeli odcinek się spodoba, zostaw łapę w górę, suba oraz dzwoneczek, aby nie pominąć moich kolejnych filmów. Lecimy z odcinkiem.
Okej, my dojechaliśmy do takiej mieścinki. Tam zostawiliśmy busika. I teraz idziemy się przejść i zobaczyć, co tu jest. Tutaj widać, że jest jakiś mocny odpływ, bo te wszystkie łódki stoją bez wody w tym kanale. A tu chyba normalnie zaraz może uda się podejść, zobaczyć, co tutaj tak naprawdę jest. Hop. No tak, to wygląda, jakby tu... Chociaż nie. Nie ma tu odpływu raczej, bo tu są te podesty. Chyba że te A, bo te podesty mogą się unosić w górę. Dobra. I patrzymy, co tu jest. W ogóle my daliśmy za parking 2 euro, ale tu też jest chyba płatny parking, bo tam dalej stoi parkometr. I tu jest coś ala taka zatoczka, coś takiego. Fajna okolica. No niestety tutaj nie ma warunków, żeby jakkolwiek kamperem stanąć. O, prąd może darmowy. Kabel idzie. A, tam do łódek. Ale jakby pożyczyć wiaderko prądu, może nikt by się nie obraził. Nie no, takich rzeczy się nie robi. O, tam widać latarnię morską. Bo generalnie zaraz na mapie pokażę, jak to wygląda. Bo to jest coś ala taka zatoczka. Hop. Ale wieje.
Teraz zaczęło wiać.
No, trzeba się schować. Hop.
Chyba ryby sprzedają.
No możliwe. O, my jesteśmy w tym miejscu i to jest taka jakaś zatoczka. Tylko że jakoś tu wody nie ma, więc jest ten odpływ. Taki srogi, bo woda to się zaczyna tam chyba kilkaset metrów dalej dopiero.
O!
O, a tutaj na przykład jakieś muszelki.
Wow.
Ładne.
I sobie idziemy. Hop. I latarnia morska. Ale na nią się chyba nawet wejść nie da, więc nie ma co nawet kombinować. O proszę. Taka niezbyt duża, bym powiedział. Raczej... A, tam wstępu nie ma, bo tu jest lądowisko dla helikopterów obok tej latarni. Tutaj widać H. A my idziemy w tamtą stronę, na plażę. Nie wiem, jak to odda kamera, ale tak daleko jak jest horyzont, to ciągnie się piasek, a tutaj, tędy przepływa, jak są te bojki kolorowe. Nie wiem naprawdę, czy je widać. Postaram się przybliżyć jakkolwiek. O! Ale nie wiem, czy te bojki będzie widać. Ale to jest kanał jakiś, który tu ma swój początek albo koniec. A my zmierzamy w tamtym kierunku, gdyż tamten punkt to jest stary bunkier, który w końcu udało się odnaleźć. Więc my sobie spacerujemy, trochę wieje, ale nie ma takiej tragedii jak przez ostatnie dni, więc możemy sobie trochę tu pochodzić. Więc lecimy. My w tym momencie podchodzimy do tego bunkru, który nie jestem pewien, gdzie on dokładnie stał, ale sytuacja jest taka, że normalnie on jest zanurzony do, można powiedzieć, ponad połowy wysokości w wodzie. A dzięki temu, że trafiliśmy trochę szczęśliwie na odpływ, no to możemy obejrzeć ten bunkier w całej okazałości. Poza tym tu leżą takie wielkie kamienie, tyk, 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 i tam wydaje mi się, że ta podstawa była osadzona i ten cały bunkier po prostu z biegiem lat on zjechał. Tutaj muszę uważać, ponieważ te kamyczki są złudnie śliskie, a ja nie mam dobrych butów, ale robi to wrażenie, to jest kolos.
Na razie na kamerce to nie robi takiego wrażenia, bo jeszcze kawałek od tego jestem, ale już coraz bliżej. I poproszę Natalię, żeby nagrała mnie, żebyście zobaczyli skalę tego. Ale to jest po prostu gigantyczne. Coś niesamowitego. I to ile tu jest ton betonu. No robi to niesamowite wrażenie. Ojej, hop. O, tu chyba wejście było. Albo okno w tym miejscu. Na zdjęciach Google, z tego co widziałem, to gdzieś do tej linii normalnie jest pod wodą. Wow, i tu widać zbrojenia jak szły. No, robi to wrażenie. I ta podstawa, która po prostu się oderwała i to wszystko się przewróciło. No, niesamowite. Dobra, teraz podchodzę pod ten bunkier. Natalia mnie nagrywa, żebyście zobaczyli skalę, jakiej ja jestem przy tym malutki. A jakie to jest wielkie. Ja mam około 1,75 m. No najwyższy nie jestem, no ale trochę mi brakuje. Coś niesamowitego. Tutaj mogę podstawy co najwyżej sobie dotknąć. Szkoda, że tam do środka nie da się wejść. Znaczy na upartego by się udało w jakiś sposób, ale dzisiaj nie jestem uparty i uszanuję obiekt historyczny. Robi wrażenie. Tutaj w ramach ciekawostki jest tablica, kiedy są odpływy i przypływy. Tam jest ten bunkier, w którym byliśmy. I tutaj Natalia przetłumaczyła tablicę, że znajduje się tu jedna albo największa kolonia fok, która ma 500 osobników. I te foki można tu zobaczyć, ale teraz jest niestety odpływ, więc bardzo ciężko by było je znaleźć. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, raczej tak, bo tak daleko jak widać horyzont, to nie widać wody. Ciekawe. Ale potężny jest tu ten odpływ.
Miałeś rację z tym, co mówiłeś, że ta woda w tym kanale jest.
No. A, tak, no.
Bo tu jest właśnie identycznie na tym zdjęciu.
No, no, tak, że tu jest ten deptak, a tu jest ten kanał, który...
My szliśmy wzdłuż do latarni. Tutaj wzdłuż tych drzew zaparkowaliśmy.
Tutaj jest ten kanał, który było widać, no.
Tu stoi cytryna.
No, sporo. I tu jest cała mapka tego, jak można sobie pochodzić.
No i w 2003-2007 roku to normalnie były parkingi, że można było chyba nawet tędy jechać sobie dalej samochodem.
Tak, bo tu jest nawet kamper oznaczony.
Mhm. A teraz już chyba nie.
No. No. Dobra, leci.
I tu widać ten bunkier.
A, tak, no.
Zanurzony w wodzie.
No. Dobra, my powoli wracamy i może coś ciekawego się wydarzy po drodze. Jeszcze tak w ramach ciekawostki, dla osób zainteresowanych tu są informacje o tym całym bunkrze, który znajduje się właśnie tutaj. Szkoda, że nie ma jakiegoś zdjęcia z przeszłości, gdzie on stał normalnie, no ale trudno.
Tak, ale linia brzegowa cofnęła się o 65 metrów w ciągu 75 lat.
A, no to nieźle.
Mm.
Dobra. Ale widoczek jest naprawdę zacny. Tylko trochę chłodno się zrobiło. Miało być trochę słońca dzisiaj, ale grunt, że nie pada. To najważniejsze. Generalnie sobie teraz chodzimy tym miasteczkiem, które tu jest. I to jest w ogóle pierwszy dom, w którym chyba jest jakiekolwiek życie, ponieważ tu 3/4 domów ma po prostu pozabijane, w sensie pozabijane, pozamykane okna, drzwi i dosłownie nikogo tutaj nie spotkaliśmy. Chociaż nie wiem, czy ten budynek to też nie jest restauracja albo kawiarnia jakaś. Ale no żywej duszy tu nie ma. Oprócz kilku osób, które minęliśmy, które tu przyjechały.
Dobra, to jest otwarte chyba, bo tak wygląda, jakby było przyszykowanie do otwarcia.
No, to nikogo tu nie ma kompletnie.
Też jest poniedziałek w sumie.
O, stoi cytryna. Ale no naprawdę to miasto tak samo jak tutaj. Wszystkie okna zasłonięte, odsłonięte, zasłonięte i tak na całej linii, no to większość domów jest pozasłaniana tak na amen.
Ten jakby rodzaj budownictwa trochę się z Anglią kojarzy.
No. Anglia albo Holandia troszkę. No. Takie linie domków.
Ale no bardzo ciekawe. My jeszcze idziemy się tu wzdłuż wody przejść i musimy pomyśleć, co chcemy zrobić dalej, ponieważ tu naprawdę by było super miejsce, żeby zostać. Tu jest szlaban otworzony i nie wiem. Naprawdę nie wiem. Walczę ze sobą, bo nie wydaje mi się, żeby ten szlaban teraz był zamykany na noc. Ładnie to wygląda. Właśnie dojechaliśmy na miejsce, gdzie prawdopodobnie będziemy spać i coś, co po prostu zabiło mi ćwieka, jak tu dojechaliśmy, to raz podczas drogi piękne klify, które widzieliśmy, a dwa, mamy pokój z widokiem na morze. Tam w dole jest już morze. I teraz idziemy sobie trochę tutaj pozwiedzać, popatrzeć. Ta miejscówka nazywa się Ault? Ault, jakoś tak. I są tu jedne z pierwszych klifów, które można spotkać. Jedne niestety pominęliśmy zaraz za
Kalaj. 10 kilometrów.
Calais. Calais, no 10 km od Calais są pierwsze, ale te są chyba drugie, jakie można było znaleźć, więc idziemy w dół i zobaczymy, co tam jest. Tak sobie człapiemy tym miasteczkiem. Tu już jest trochę więcej życia niż w poprzednim. Jakichś ludzi widzieliśmy i nie wiem, gdzie my właściwie idziemy, ale chcielibyśmy znaleźć punkt, z którego fajnie ten klif widać. A właściwie to kilka klifów, bo z daleka to na mnie zrobiło mega wrażenie, bo nie wiem, czy ja w życiu klify widziałem. Chyba że w Chorwacji można nazwać, że tam są klify. Ale bardzo ładnie to wszystko wygląda. Tam na szczycie jest taki domek. Ale to fajnie wygląda z taką wieżyczką. Dobra. Lecimy. Patrzcie.
Wow.
Robi wrażenie.
Tup, tup, tup. Tylko że chyba, żeby w ogóle te klify mieć okazję zobaczyć, będę musiał odpalić drona. A wiem, że wiele osób lubi filmiki z drona, bo na przykład z Norwegii się cieszyły dużym zainteresowaniem i pewnie dużo osób czeka, aż wrócą. Bo tak ze ziemi wszystko ładnie wygląda, ale jednak lepiej jak można się wznieść ponad to wszystko, ale widok jest niesamowity. O, dobra, doszliśmy. Bo my jesteśmy na klifie teraz. Teraz widzę. To wygląda niesamowicie.
Wow.
Wow. Tam jest naprawdę daleko w dół. O, chodźmy, tu jest jakiś taras widokowy. Więc może na tym tarasie. Tutaj jest tablica o historii. A tutaj można zobaczyć, jak wysoko my jesteśmy. To nie wiem, ile to jest metrów.
20, 30?
Może jest gdzieś napisane, musimy popatrzeć. Ale no, wygląda to niesamowicie. W ogóle dobrze, że przyjechałem tą drogą, którą przyjechałem, bo nawigacja na początku mnie prowadziła tą drogą. A dosyć ciasno tutaj. I tam na szczycie widać latarnię morską. Dobra. Idziemy dalej, bo chcę wam pokazać widok na te klify bezpośrednio, ale no po prostu mam taki banan na twarzy, bo to niesamowicie wygląda. Tup, tup, tup. Już tam coś się wyłania. O, tutaj jest coś napisane więcej o tych klifach. Tutaj. Najwyższy punkt ma 43 metry A tutaj, gdzie stoimy, to jest chyba 4 albo 41, albo 43 metry. Tu jest. A ten kolejny klif ma już 60 metrów. To robi niesamowite wrażenie, ale w końcu chodźmy zobaczyć, o czym ja tak mówię cały czas. To wygląda epicko. Po prostu, jak mówi klasyk, pięknie, aż jajo mięknie. O proszę. Niesamowite. I te domki. Wow. Pięknie. Sobie tak chodzimy po tym mieście i właśnie doszliśmy do nie wiem, co to jest, jakiś kościółek, coś takiego, ale bardzo ładnie to wygląda. Coś muszę przestawić. Pyk. O. A nie, muszę... Chwilkę. Pyk. O. Dobra. Tak, żebym mógł ruszać gimbale.
Kościół katolicki.
A, czyli kościół. Tu jak w każdym europejskim miasteczku bombka. Bo przyszedł sezon zimowy, to trzeba. O, Spar tu jest. To warto wie.
Ogólnie jest wszędzie w każdym miasteczku strasznie dużo ozdób świątecznych.
No.
I na domach też widzimy bardzo dużo.
Tutaj ostro chyba celebrują święta. Ale ten kościółek wygląda bardzo ładnie.
To z którego on był wieku roku?
O matko, nie wiem.
Chociaż tu być może...
XIV i XVI roku wieku.
XIV i XVI wiek. Ale tu jest tablica, więc zaraz wam pokażę. O, zaraz zobaczę, co to jest. Tu jest o jakimś człowieku, który napisał coś do żony. To jest chyba stacja piąta. Nie jestem pewny, ale może być coś takiego. I ten kościółek tak się prezentuje. Bardzo ładnie. Dobra, teraz my mamy mały dylemat, jak dojść do samochodu i słyszymy się, jak będziemy pewnie w busie.